Dzisiaj z okazji filmu na dwieście subskrypcji pokażę wam całą, całą e, kolekcję moich opraw ulicznych i parkowych. Dziękuję wam za dwieście subskrypcji. Z początku, tak, pokażę oprawy na zewnątrz. Tak, pierwsza oprawa, jaką wam pokażę zaraz, to jest Shredder Isla. O, tutaj na filmie jest na zielono, ale tutaj na fioletowo. Daję. Tak, to jest Malaga sto trzy LEDowa, tylko w skrzynce do, jest do niej wpięty statecznik, więc no LEDowa, ale z rtęciówką świeci. Tak. Z wstępu to będzie na tyle, teraz pokażę wam już pierwszą oprawę, jest to oprawa Shredder Isla. Tak, żeby w tej oprawie otworzyć osprzęt, musimy wykręcić taką śrubkę, wtedy zejdzie nam ten daszek. To jest bardzo trudne, jeśli chodzi tak niezamontowaną na słupie oprawę, bo ona waży trzynaście kilo, sprawdzałem z lampą i z kablem, ze wszystkim. Więc tak, widzimy się, jak ją ustawię i ją otworzę. Tak, daszek już zdjęty, tutaj jak się wykręci śrubę, po prostu on schodzi. No i tak wygląda oprawa. No, ja mam wersję na sto pięćdziesiąt watów. No tutaj wam za dużo nie pokażę, muszę ją utrzymać, bo ona się może wywalić, a to jest ze szyby hartowanej. Poczekajcie, oprawka się wykręca tak jak w Onyksie, a przy Onyksie to wam pokażę. Więc tak, przechodzimy teraz do zapłonu. Tak, oprawa już zamknięta i przekręcona, a to łatwe nie było. Uwierzcie, nie polecam tej oprawy do kolekcji, to jest tak trudno robić. Znaczy, jeśli ma być zamontowana na słupie, to tak, jest to dobra oprawa, <laughs> ale do kolekcji to jest najgorsze. Dobra, widzimy się przy zapłonie. Zapłon za trzy, dwa, jeden. Lampa to jest Philips, ten taki Masterson T A P I A plus y, Extra sto pięćdziesiąt watów. Komora lampowa jest podobna do nanoska. Nawet, nawet bym chyba powiedział, że to jest identyczny odbłyśnik, tylko w, trochę zmodyfikowany, bo przyklejany do szyby. Chociaż, no, prawie identyczne jest jak w nanosku, tylko trochę większe oczywiście.
Isla jest bardzo głośną oprawą. I zdecydowanie to jest jedna z, z takich opraw do kolekcji gorszych, bo to jest strasznie trudno się z tym cokolwiek zrobić. Ja na przykład tą oprawę tym sobie dołem do takiego kosza wkładałem, to i tak dalej mi się ześlizgiwało. No a ta oprawa waży trzynaście kilo, bo zważyłem ją przed chwilą. Następna oprawa, jaką wam pokażę, to Malaga S G S sto dwa. Teraz pokażę wam osprzęt tej Malagi. Dobra. Tak, tutaj zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać, Malaga jest wyżej, ja tam nie widzę do końca. Tak, lampa to jest Philips, taka inna wersja, starsza trochę. A tutaj jest naklejka. Chłon. Malaga jest cicha, choć klapka jest niedokręcona. Zapłon prawie taki jak w Isli, tylko trochę szybszy, bo Isla ma prawie nową lampę. A Malaga ma trochę użytą. Już. A i jakby na wysięgniku nie będzie prezentacyjnych opraw. Na razie tylko będą normalnie tutaj, gdzie Isla. No bo nie chce mi się po prostu tego wymieniać. I może też wszystkich nie będzie, bo na przykład jak mam sześć opalosków, no to nie pokażę wam każdego opaloska. No tam jednego czy dwa pokażę i tyle. Albo Malagi, tak, no sto czwórkę może pokażę i sto jeden. Elgoleda, widzę, że ma kabel, to też ją pokażę. Dobra, widzimy się przy zapłonie kolejnej oprawy. Teraz ta oprawa jest ta uliczna, świetlówkowa, przerobiona oczywiście przeze mnie. To jest nowa naklejka, ja taką fajną zrobiłem. To jest opalosek i on jest na, to co widzieliście na naklejce, czyli na świetlówkę P L S Philips. Statecznik taki. Oczywiście to jest podłączenie jak rtęciowa. Tak. To jest pokazywanie oprawy, więc odpalimy ją tylko z tym, albo z neutralnym, nie wiem, zobaczę. Zapłon. To jest ciepło, jeszcze odpalimy z zimną świetlówką i bez klosza. Zapłon bez klosza. Teraz z zimną.
Zimna z kloszem. O, i to wygląda najlepiej. Dobra, teraz odpalimy Elgoledę. Tak, teraz Elgoleda. W niej nie będę pokazywać osprzętu, bo jest bardzo brudny. Bardzo cicho. Lampa to jest Lucalux albo Tungsram, nie wiem. No to od razu na ścianie widać, pod jakim kątem jest rozsyp światła z takiej oprawy. Następne odpalimy, nie wiem, może sto cztery albo jakiegoś nanoska. Teraz Shredder Nano w wersji jasnej na sto watów z taką nową lampą Tungsram. Tak, tutaj już od razu będzie zapłon. Raczej nie będę pokazywać osprzętów. Zapłon. O, nanosek ma ten fajny dźwięk zapłonu zawsze. O, i tutaj patrzcie, oprawa ma jeszcze większy rozsyp światła jak Elgoleda, praktycznie że na boki. Już prawie sto osiemdziesiąt by było chyba, jak nawet nie ma. No. Super oprawa i to, i to jest bardzo ważna oprawa, bo to jest ostatni egzemplarz, jaki został uratowany z góry opraw tej pierwszej. Ostatni raz, trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, ten nanosek został uratowany i tyle, i na nim się skończyło. Zaczęło się od tamtego opaloska z żółtym kloszem, skończyło się na tym nanosku. No. Tak, następna oprawa, jaką odpalimy, to też będzie Shredder Nano sto watów, tylko że ta ciemna wersja i może też od razu obok niej odpalę tą samą na siedemdziesiąt watów. W tym wam pokażę opraw, osprzęt. Jak się odepnie klipsa, to wtedy tutaj schodzi ta klapa tak w dół. No tak, osprzęt jest taki bardzo mały. Tutaj ten shredderowski zaczep. Układ zapłonowy i niżej powinien być jeszcze kondensator. Nie, wyżej. Ale ja oczywiście je wycinam. Tak, zaraz wkręcimy jakąś lampę i go odpalimy. Tutaj trzy nanoski. Nano dwa sto watów, Nano dwa siedemdziesiąt watów i Nano jeden siedemdziesiąt watów. Lampy to tak, eliptyczny Polamp, Lucalux i Philips. Tak, odpalimy je wszystkie na raz. Zapłon za trzy, dwa, jeden.
Taka wystawka nanosków. Ja mam tak, te nanoski z siedemdziesiątek to tyle. Mam trzy nanoski sto watów, dwa nanoski takie, no to mam pięć nanosków łącznie. W tym jeden jasno-szary, rzadki, ostatni. Polamp się rozgrzewa długo. Ten polamp jest z, z, z góry opraw jeszcze innej. No tak to wszystko, lampy. I to jest tam z tamtej starej góry opraw, lampy i oprawy. Tylko polamp, lampa jest z innej. No i tutaj też widzicie, nanoski mają taki rozsył światła, że praktycznie na boki totalnie. No i to fajne jest właśnie w nich. Bo to jest do-, dobrze zrobiona optyka, yy, że tak odbija światło. Tak, kolejną oprawę, którą odpalimy, to będzie Malaga S G S sto cztery, e, która niestety została pozbawiona uchwytu, ale mam zapasowy uchwyt od sto dwa na P L ku. Starsi widzowie wiedzą, o co chodzi. No i mogę go tam przykręcić. No. Teraz poczekajcie, widzimy się przy zapłonie kolejnej oprawy. Tak, ten zapłon z lampą natrium niestety jest E O L. Chyba świeci. O Jezu, jak rtęciowa! Ale daje! Prawie jak taka sama Malaga, tylko że sto dwa przerobiona na H G S u mojego kolegi. Też ma takie zrobione klosz. To jest lampa E O L, więc ona niedługo powinna zgasnąć, ale E O L-a tutaj raczej nie będzie. Hmm, dobra, nie wiem, jaka będzie następna oprawa, bo to film będzie nagrywany na kilka dni, a na dzisiaj to będzie ostatnia.
Tak, teraz wam pokażę tą oprawę. Jest to oprawa Mesko O Z R. Z góry opraw, ona u mnie wisiała, więc zapłonów, zapłonów teraz nie będę pokazywać. Ona tu miała w ogóle jakiś tak zniszczony odbłyśnik, był tak, tak wy, wy, do, do zewnątrz wywalony, jakby ktoś tam od tyłu petardę wrzucił. Nie wiem, możliwe, że tak było. Osprzęt tak, brak kondensatora, wymienione kostki, czyli standard u mnie, i zgubiła ona uchwyt.
To jest jedna rzecz. I to jest ta oprawa. Jest to Shredder Opalosek po prostu na siedemdziesiątkę. I inni pewnie powiedzą, no ale to tylko jakiś opalos z żół-, z żółkniętym kloszem. Nie jest jakoś to cenna oprawa. Ale to jest bardzo cenna oprawa. Jest to moja pierwsza oprawa. To jest moja druga oprawa uliczna. Pierwsza z dawnej góry opraw. Rok pociągnę, góra opraw i koniec. trzynastego, trzynastego stycznia chyba? Nie, trzynastego grudnia tamtego roku. Oczywiście to był o-, ostatni wypad na górę opraw. A pierwszy to nie pamiętam kiedy. Tak, otworzę klosz, to jest, o. Statecznik Elektrostart, układ zapłonowy pewnie też Elektrostart, albo coś podobnego. Tak, opraw odpalał, na razie nie będę. A, i ta oprawa wisiała. Ona wisiała, ile ona wisiała? Ona wisiała, no, z miesiąc ponad. No, teraz wam pokażę kolejną oprawę, jeszcze nawet tej nie będę przesuwać, bo tutaj mam tą O B S. I ona, i ona doszła, y, niedał-, niedawno. Oprawa żarowa oczywiście. O, a nawet żarówka w niej była. Ale jaja. Teraz się dowiedziałem, że ja mam w niej, tam jest nanosek, to już wam pokazywałem. Jeszcze wam pokażę, doszedł mi jeden daszek, ten tutaj z wierzchu. Tak, zaraz wam pokażę kolejne oprawy. Resztka Elgoledy. Mam ją, ale w częściach. O R Z trzy K L sto dwadzieścia pięć. O, to jest moja pierwsza oprawa uliczna. Ja już mam ze dwa lata, oprawkę ze czterdzieści, no nieważne, nie miałem o dwadzieścia siedem i dalej nie mam. S-System S L sto, fabrycznie nówka. Krakowski kwadraciak tak zwany. Ja tak na niego mówię przynajmniej, bo w Krakowie jest ich bardzo dużo. I z tego to wiecie, one zawsze miały tutaj włókno szklane i wychodziło, były całe takie czarne, a klosze zawsze były żółte i tu była dziura wypalona i często jeszcze sodówki z nich wypadały. Tak, czy tutaj mam jeszcze jakieś uliczne? Nie, a jeszcze wam pokażę od niej tą instrukcję. Kolejny opalosek. Kolejny opalosek. Malaga. Klosz do opaloska. Tak, teraz tam się tam przejdę. Tutaj mam, co wam pokażę, co ja mam tu. Yy, tak, jakiś papier. Yy, klosz od sto trój. Dobra, nie zwracajcie na to uwagi. I tak, tego złoma zwanego O R Z trzy K L sto dwadzieścia pięć, a raczej kawałkiem blachy od niej. Tak, jeszcze gdzieś tu powinienem mieć pęknięty klosz od opaloska. Tutaj mam Elgostradę O S dwieście pięćdziesiąt.
Yy, I jakby ta ogromna kreska, no to wam opowiem. Ta oprawa, ona kiedyś wisiała u mnie na słupie. Ale ja ją skompletowałem, był słup, wysięgnik i oprawa, lampa, klosz, już wszystko, komplet. I ja chciałem to wszystko naraz postawić, bo nie miałem opcji zamontowania tam. No. I słup mi się wywalił na ogrodzenie i ogrodzenie zrobiło jej taką kreskę. No, ale strada w całości to najważniejsze. Tutaj kolejna Malaga sto jeden, ją odpalimy. Odpalam, żeby też nie było, że tylko pokazuję. No, część opraw odpalę, może nie wszystkie. W trakcie nagrywania tamtej części miałem chyba dziewięćdziesiąt pięć albo dziewięćdziesiąt sześć subskrypcji. Nie, sto dziewięćdziesiąt tam. Wiadomo, teraz sto dziewięćdziesiąt osiem. No, w ogóle to, to jest nagrywane jakieś ponad dwa tygodnie. Chyba po tym, jak nagrywałem tamtą część. Tak, od razu odpalimy sobie też to. Jaka lampa w środku? Taka sama co i tu. Dobra, ją też włączymy. Od niej kabelek jest ten? Nie, ten. No, tak fajnie zapłonuje na niebiesko. Znaczy tak na biało teraz, o już się rozsadawia. O, tutaj układy zapłonowe testowałem ostatnio. To są sprawne. Tridonic, nowy V S i stary V S. W tej jest jeszcze jeden jakiś. Włożony, nie, w tej są dwa. Tam jest Philips też testowany. I trzy mam, trzy sztuki są zepsute. Teraz Aluroada i Seleniuma pokażę. Tak, parkowe pokażę, no tak, daszki już pokazałem, pokażę jeszcze klosze i pokażę doły. Nie będą w komplecie. Może odpalę O Z P R ka na P L C i nie, nie wiem. Tak. Dobra, to, to już będzie tyle. Tutaj tak mam Aluroad. Selenium bez osprzętu aktualnie. On ma być zamontowany. Teraz tamto.
Czyli Elgo Strady. dwieście pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt i sto pięćdziesiąt. Tylko tak, w tej mam problemy ze sprzętem. To jest w ogóle moja pierwsza oprawa od Elgo, pierwsza taka stara z góry opraw. I to w ogóle jest moja chyba czwarta oprawa uliczna. Tak, bo była pierwsza była trumianka na sto dwadzieścia pięć watów, potem Opalosek na siedemdziesiąt, potem Malaga sto cztery, ta srebrna, nieudane, nieudane srebrne jajo. No a potem była, e, tak, była trumianka yy, i to jest nie z góry opraw. Potem była tak, potem była z, e, Opalosek i Malaga na jeden raz. Na drugi raz była Sintra, no nie pytajcie o co, co się z nią stało. I Strada właśnie. A potem, potem to już nie, nie byłem tam sam, tylko z kolegą z kanału Oprawy Uliczne i wtedy już oprawy szły nie po dwie sztuki, tylko całe auto. <laughs> Więc nie pamiętam, co było następne, ale chyba była to Malaga sto jeden albo Malaga sto trzy albo sto dwa P L Q przerobiona. Starsi widzowie mojego kanału wiedzą, co się z nią stało. A jak nie wiecie, to sobie zobaczcie na filmy z początków tego roku. Albo w sumie nie, no ostatnio wrzuciłem odnowę tego filmu. No tak, tutaj mamy Onyxa. E, Onyxa nawet odpalimy, bo ma kabel. A za tymi oprawami jest ukryte gniazdko, które sam zamontowałem, bo tutaj nie było, jakby co to ten kabel po boku nie ma napięcia. Sprawdzałem, bo tutaj mostek by trzeba było wykonać. Dobra, który jest kabel od Onyxa? So. Tak, Onyx. O, on tak fajny dźwięk wydaje. Czy zapłonie? Ja za tą oprawę dałem chyba pięćdziesiąt złotych. Na O L X-ie kupiłem. Co jest? Coś ostrości nie mogę złapać. O. Tutaj lampa to jest Helios? Nie, Natrium. Oryginalnie miałem w niej nowego Heliosa, w którym gwint trochę lata. No co poradzę, takie badziewie to Heliosy. Dobra, to tutaj jest Malaga. Ona jest w częściach. Klosz od niej jest w, w sto trójki, w której, z której jestem połamany. Klosz, a klapka jest tam z tyłu. Statecznik jest aktualnie wyjęty. A tak, tutaj jest kompletna Elgoleda. Ja bym mógł odpalić, ale mi się nie chce do, trochę. No tak, co wam pokażę? No tutaj mamy klosze do parkówek. O D R-kowy, no niestety ma pęknięcie. I tam jest tak, jest od O D R K. Tutaj wam odsłonię, to będziecie widzieć. O D R K, O Z P R. Chyba jest jeden? I co jest? Jak to jeden? A tak, bo drugi jest tam. To jest jeden O Z P R. Jeszcze dwa od O C P S sto dwadzieścia pięć. Obie są od sto dwadzieścia pięć, ale jedna jest na osiemdziesiąt watów. Przerobiona.
Tak, Oneksa już będę gasić. Ma tutaj O R Z trzy K E dwieście pięćdziesiąt, tylko rozsypały mi się na nią takie, takie kawałeczki folii. O, statecznik. Rtęciowa. L B Z-cik. Tak, czy o, tutaj opalosek. Nie wiem, jak coś jeszcze znajdę, to wam pokażę. Tak, O Z P R normalny na sto dwadzieścia pięć, O D R na osiemdziesiąt, O Z P R na P L C. Tutaj od przemysłówki, tutaj te od kloszy uchwyty. Tu drugi klosz od O Z P R-a. Tak, tu mam opaloska na świetlówkę z moją naklejką. I to będzie na tyle z filmu na dwieście subskrypcji. Dziękuję wam bardzo za te, za te wszystkie subskrypcje. Jeszcze wam dopowiem tak. Jedna Malaga, y, taka jak jest tutaj, jest u babci, bo będzie montowana. Jedna Strada sto pięćdziesiąt też jest u babci i dwie Elgoledy na siedemdziesiąt, ale to są po prostu takie oprawy jak tutaj mam, czyli po prostu powtórki, więc nie ma tam za bardzo co pokazywać. I to będzie na tyle.